Czakry, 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 czakra korony. Dzisiaj o czakrze korony, moi drodzy. I jak możemy poczuciami pracować z tą czakrą? Jakie poczucia sobie wytworzyć, żeby ona była coraz bardziej otwarta i zbalansowana? Więc o tym będę mówić dzisiaj, także posłuchajcie, jeżeli macie ochotę. Siemanejro, kochane ludziska, moje duszyczki piękne! Ja jestem Karolina Kuraj, jestem przewodnikiem osobistej transformacji. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć troszeczkę o czakrze korony i jakie poczucia możemy w sobie wytworzyć, żeby ta czakra korony nam się coraz bardziej otwierała, żebyśmy czuli coraz większe połączenie ze wszechświatem i ze wszystkim, co istnieje. Bo to jest właśnie to, z czym związana jest czakra korony. To poczucie właśnie takiej jedności ze wszystkim, to poczucie połączenia. I oczywiście można z tą czakrą pracować na różne inne sposoby. Na przykład można używać różnych olejków eterycznych, można używać mantr, można robić mudry i kryształkami można się też wspierać, na przykład taki selenit, albo kryształ górski, albo ametyst na tą czakrę. Ale nie o tym dzisiaj chciałam powiedzieć, tylko właśnie o tym, jakie emocje pomagają nam w tym, żeby ta czakra była otwarta coraz bardziej. Tak, więc połączenie ze wszystkim, jedność ze wszystkim. To są te emocje, które właśnie wpływają na koronę, bo to jest taka czakra, która otwiera się na tą boskość, na tą świadomość, na to, że jesteśmy jednym, że jesteśmy jedną świadomością, jedną energią. I naprawdę, żeby poczuć to, że jesteśmy na przykład taką kroplą wśród oceanu, że istnienie nasze jest tak ważne, jest całością wszystkiego, co istnieje. I my jesteśmy częścią całości, całość jest też nami, jak kropla w oceanie, prawda? I jeżeli możemy poczuć się właśnie w taki sposób, że jesteśmy częścią tej całości i czuć to połączenie, tą jedność, to to jest właśnie to, co pozwoli nam otworzyć czakrę korony. I na przykład jak patrzymy na takie osoby jak Matka Teresa z Kalkuty, to ta osoba właśnie tym takim wkładem, swoim sercem, swoim połączeniem, pomaganiem innym ludziom, właśnie miała bardzo uruchomioną tą czakrę. I możesz sobie zrobić takie ćwiczenie, że wyobrazisz sobie teraz, jak idziesz i pomagasz na przykład biednym albo ubogim. I naprawdę czujesz to. Jakie czujesz poczucie w momencie, kiedy to robisz.
I że czujesz, że ta osoba jest z sobą jednym, dlatego dbasz o tą osobę. Chcesz dla niej jak najlepiej. Dajesz swój wkład dla życia tej osoby. I nawet to poczucie pomoże Ci otworzyć czakrę korony, bo ono wynika z jedności, z tego, że my troszczymy się o innych, z tego, że chcemy jak najlepiej dla wszystkich. I nie możemy nie znać tej ubogiej osoby na ulicy, ale chcemy jej pomóc, chcemy, żeby nasz wkład był gdzieś tam we wszechświecie czy na ziemi się rozpościerał. I to jest właśnie to takie poczucie. Czakra korony to też jest nasz największy potencjał, jakby takie pobudzenie swojego potencjału, pobudzenie też jedności pomiędzy naszym fizycznym światem a naszą boskością, naszą duszą, Bogiem, wszechświatem, jakkolwiek to kto chce nazwać. Każdy ma inne pojęcie wyższej siły, ale chodzi właśnie o to połączenie z wyższym światem. Czy cokolwiek, czy to jest Bóg dla Ciebie, czy może wszechświat, jakkolwiek to nazwiesz, to poczucie, że my jesteśmy wszechświatem, a wszechświat jest nami, że to jest jedno. To jest najważniejsze poczucie, jeżeli chodzi o czakrę korony. I ta czakra też jest ogólnie, jak to się mówi, mają inne czakry na nią wpływ, bo ona jest tak jakby złączeniem wszystkiego. Tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli połączymy ze sobą wszystkie kolory tęczy, to będzie to białym światłem. Dlatego ta czakra jest czasem przedstawiana jako fioletowa, a czasem jako biała. I ja akurat jak na przykład prowadzę medytację, to prowadzę ją tak, że ta czakra korony jest jako taki kwiat lotosu fioletowy, ale że wpływa do niej białe światło, takie boskie światło, lecznicze światło. I każdy z tą czakrą inaczej medytuje, ale ja na przykład lubię używać takiej wizualizacji, bo dla mnie to najlepiej działa. Ale na przykład dla niektórych, jak dla mojego ojczyma, działa taka wizualizacja, że ma na przykład dziurę w głowie i ta nie na przykład takim lejkiem, tylko po prostu jest dziura jako to połączenie z wyższą jaźnią. Więc to jest czakra, przez którą możemy przyjmować informacje z tego wyższego świata. Przez tą czakrę też się odbywa channeling. Czakra trzeciego oka z korony. Jeżeli ktoś coś channelinguje, to znaczy jest kanałem przepływu energii dla innej jakiejś energii niż swojej, to właśnie czakra korony jest tutaj w dużej mierze aktywna. Albo jeżeli ktoś jest właśnie na przykład jasnowidzący, to czakra trzeciego oka i czakra korony są aktywne, bo wtedy tą informację możemy zebrać ze wszechświata do naszego ciała i ją odebrać i przetłumaczyć przez nasz mózg i nasz umysł. Więc to jest to poczucie, że jesteśmy połączeni z tą boską mądrością, że mamy wiedzę, że my wiemy, że każda informacja, której my potrzebujemy, pojawia się przed nami, że mamy zaufanie do tej boskiej energii, że jesteśmy z nią połączeni, że kochamy tą boskość. I jak na przykład się modlimy, to też ta czakra zostanie uruchomiona. Jak łączymy się po prostu z tą wyższą jaźnią, czy wyższą mocą.
To wtedy uruchamiamy tę czakrę. No i oczywiście odwrotnością, jeżeli nie wierzymy w żadne wyższe ja albo wyższe, wiadomo, jaźnie czy tam moce, to ta czakra będzie zablokowana. I jeżeli na przykład boimy się gdzieś tam odbioru jakichś informacji z innych wymiarów, to też może to przyblokować naszą koronę. Dlatego starajmy się na co dzień naprawdę czuć to połączenie z boskością, czuć, że jesteśmy tą boskością, że jesteśmy chodzącym po prostu boskim światłem. I ta czakra korony czasami też jest związana z pustką, bo na przykład jak się medytuje na czakrę korony, niektórzy mówią, że mantra on pomaga, a niektórzy, że właśnie ta cisza, taka pustka, nicość, ale nie taka pustka, że w takim negatywnym znaczeniu, tylko w takim, taka nicość, taki spokój. Pustka, ale taka spokojna pustka. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Więc jeżeli ktoś by chciał otworzyć sobie i zbalansować czakrę korony, to na pewno pomoże, jeżeli będziemy dawać z siebie, jeżeli będziemy chcieć być jakby dla naszego społeczeństwa, że służyć innym, służyć naszemu społeczeństwu, bo to właśnie wytwarza w nas poczucie jedności. Chcemy być dla innych, chcemy dawać z siebie. I ta jedność, jesteśmy jednym, jesteśmy jedną energią. Wszyscy jesteśmy stworzeni z tej samej energii. To poczucie może naprawdę pomóc sobie otworzyć i zbalansować tę czakrę. No oczywiście jakiekolwiek inne strachy przed tymi innymi wyższymi mocami i takie różne emocje z tym związane, czy zwątpienie, mogą nas blokować. Ale wystarczy przez nie przejść, wejść w ten strach, poczuć go do końca i w pewnym momencie się okaże, że go nie ma. I wiele osób ogólnie ma taki podświadomy strach, jeżeli chodzi o tego Boga, czy wyższą świadomość, czy wszechświat, dlatego że z religii często wynosimy takie wierzenie, że to jest coś niebezpiecznego, że może Bóg nas ukarze, że my mamy się bać. I dlatego ważne jest, jeżeli ktoś jest na duchowej ścieżce, a nie koniecznie religijnej, żeby ten strach odpuścić, bo tak naprawdę nie ma czego się bać. My jesteśmy tą świadomością boską. My nią jesteśmy. Więc to tak jakbyśmy się sami siebie bali. Czasami mi ten aparacik tak <laughs> przeszkadza w wypowiadaniu się i właśnie to się stało teraz. Więc nie bójmy się wyższej świadomości. Nie bójmy się tego. Nie ma tam niczego złego. Jesteśmy nią. Otwórzmy się na nią. Dziękuję, dziękuję, dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiaj i wysyłam dużo jedności, poczucia jedności i miłości ze wszystkim, co istnieje.